Pierwszy trening to dla mnie start tygodnia w ogniu. Po jednodniowym resecie receptorów dopaminowych wchodzę na obroty. To tylko jedna seria z pięciu takich. Wygląda jak Tabata, ale to tylko rozgrzewka. Pięć serii, maksymalna intensywność, bez przerwy pomiędzy seriami. Ze zwiększeniem ciężaru z każdą serią. Intensywność musi się mieścić w przedziale aerobowym i anaerobowym. Siła i brutalna wytrzymałość. Tak wygląda tylko mała część mojego poniedziałkowego treningu. Jeśli czuję, że to za mało, na koniec dodaję bieg na trzy kilometry lub dwadzieścia kilometrów rowerka. Różnica pomiędzy mną a kolegami z Ameryki jest taka, że oni stosują suplementację pod długowieczność. Ja stosuję formę ekstremalnej superwydajności oraz długowieczności. Ekstremalny biohacking nastawiony jest na utrzymanie jak najwyższego poziomu naturalnego testosteronu oraz dopaminy. Maksimum męskości oraz stanowczości.